Hej, witajcie na TECH BOX. Dzisiaj będziemy montować i sprawdzać, jak działa ten zestaw LEDowy, taśma LEDowa do oświetlania w pokoju. To jest taśma LEDowa z kolorowym światłem, kolorowe, znak zwany w skrócie RGB, bo daje od takiego zbliżonego białego do różnych barw poprzez wybieranie na pilocie. Będziemy to montować w pokoju u syna na takiej tego typu przegrodzie. I zobaczymy, co tutaj w środku jest. To jest cały zestaw. Tak to wygląda. Krótka instrukcja obsługi. Tutaj mamy pilota do wyboru różnych barw. Tutaj jest zasilacz, sterownik i czujka na Bluetooth, którą pilot powinien widzieć, kiedy to podłączamy. I taśma tutaj 5 metrów długości nominalnie. Możecie to przycinać w wyznaczonych miejscach bezproblemowo, tutaj gdzie są pokazane te łączenia i kreska. Normalnie to można nożyczkami przyciąć, czyli na przykład jeśli macie pokój o długości 3 metry i 3 metry jest potrzebne, to spokojnie to można przykleić i nadmiar odciąć, tak żeby uzyskać pożądaną długość tej taśmy. Nic się wtedy nie dzieje z tym, po prostu to spokojnie funkcjonuje. Montaż jest bardzo prosty. Wystarczy tutaj tylko podłączyć wtyczkę od strony zasilacza i tutaj od strony taśmy. Ta wtyczka od strony taśmy ma dość cieniutkie takie igiełki, to trzeba dość delikatnie robić. Nie róbcie tego na siłę, żeby nie wyłamać, nie zgiąć tutaj tych igieł, więc delikatnie to trzeba po prostu dopasować, wcisnąć i w zasadzie to powinno już funkcjonować, co za chwilkę sprawdzimy. Podłączam tutaj zaraz podłączę do gniazdka. Tu jest już taka sytuacja, że wtyczka, już wam powiem, tutaj wtyczkę trzeba po prostu dopasować. Nie jest to dowolność, natomiast łatwo to namierzyć. Zobaczcie, tutaj na tych złączach są strzałeczki. Tu musi się zgrywać strzałka do strzałki. Wtedy uzyskujecie to połączenie właściwie elektryczne, kiedy będzie działała po prostu cała ta taśma. Czy mamy strzałkę do strzałki, podłączę do prądu i zobaczcie, mamy tutaj już działającą taśmę.
Zobaczymy pilota. No tak, włączam, wyłączam, zobaczymy, jak włączę. I na przykład czerwony kolor, zielony, niebieski. Zobaczmy, można to ściemnić, rozjaśnić. Ta barwa się wtedy zmienia, jej nasycenie. I na przykład powiedzmy, że wybory różnych mamy tutaj wybory różnych trybów. Jest tego naprawdę dużo. To jest, tak jak to się mówi, do wyboru, do koloru. Więc to może migać, może delikatnie zanikać, zmieniając barwę, no albo po prostu można wybrać jeden jakiś kolor, jedną scenę, jeden rodzaj i to sobie wtedy reguluje. Wieczorkiem bardzo ładnie, przytulnie to może świecić. Zobaczcie, tu gdzieś oświetlimy, jak zmienia się ta barwa. Można na stałe, to nie tylko może być też na górze, można to pod łóżkiem też zamontować, także tych opcji jest sporo. Przymocuję, pokażę Wam, jak to wygląda już później na suficie.
I teraz zobaczcie, tutaj taśma już jest wklejona w całą tą przegrodę LEDową. Jest nadmiar. I ten nadmiar wypada mi tu 3 cm przed końcem, więc przytnę to nożyczkami po prostu w tym miejscu, które wam tutaj pokazywałem. I teraz zobaczcie, tutaj przycinamy po prostu na tej kresce i to tyle. Taśma odcięta, doklejamy i za chwilę zrobimy test.
I teraz zobaczymy, tutaj podpiąłem tak na krótko instalację, żeby Wam zaprezentować. Używam pilota, załączymy czerwony, zielony, niebieski. Zróbmy jakiś migający quick. Sobie tu wciśniemy, bo nie widzę tak. Dobra, jest na przykład flash. No, zrobimy na przykład slow. Flash, zobaczymy takie mieniące się.
Całość jest fajnie doświetlona, jak będzie wszystko już razem z firankami, to naprawdę ciekawy efekt wyjdzie. Tych barw jest po prostu bardzo dużo, możecie to sobie zmieniać jak tylko chcecie. Niebieski, pomarańcz czy czerwony. Tu jest jeszcze taka ważna rzecz. Później jak to będzie tu zainstalowane, to tu macie ten kontroler Bluetootha. To jest ważne, żeby pilot to widział i najlepiej jest tutaj w tym rogu delikatnie to wystawiać. To jest taka istotna sprawa. I to tyle, śmiga. Pozdrówki.
Halo?
Już się synek bawi.
Widzisz, coś mówisz, to świeci.
No, działa, luks.